Witajcie moi drodzy, nadeszła piękna jesień, liście zaczęły żółknąć na drzewach, na dworze wciąż upał, dzisiaj trzydzieści siedem stopni, więc wybraliśmy się w góry. Jesteśmy na dosyć ruchliwej drodze, więc mogą być słyszalne odgłosy samochodów, ale ja Wam chciałam pokazać przepiękną przyrodę. Więc odwracam kamerę i zapraszam Was na film. Jesteśmy w Gölcük. Göl to jezioro Gölcük, małe jeziorko u zboczu góry Bozdağ. Bardzo ładne miejsce, zaraz Wam je pokażę. Małe miasteczko turystyczne. W czasie, w zimie spada tu nawet śnieg, jest tu bardzo ładnie. W niedzielę w Gölcük jest bazar, bazar produktów regionalnych i ja chcę właśnie pójść na ten bazar i mam nadzieję, że kupię jeżyny, bo teraz jest sezon na jeżyny.
Jesteśmy na bazarze. Zobaczcie, bazar nas wita od razu baklawą. Bak kuru incir var istersen.
Hayırlı işler.
Kuru incir ne kadar? Kuru incir ne kadar? yüz elli.
Ha, gördün mü?
Kabak ne kadar? Kabak ne kadar? on lira. Hı hı. Efendim? Tanesi mi kilosu mu on lira? Kilosu. Kilosu. Tamam. Yeni girdik, bakacağız. A tu pani robi gözleme. Zobaczcie, jakie fajne gözleme. Zaraz może się skusimy na takie. Gözleme ne kadar? Otuz. Ispanaklı mı? Hepsi?
Fasulye, lahanalı, bal kabaklı, her şey var içinde.
Ha, bak, karışık. Güzel. Güzel. Zobaczcie.
Gözleme alalım sonra Abdullah, gözleme alalım sonra. otuz lira ve karışık pazı var, lahana var, şey balkabağı var. Aa, böğürtlen. Böğürtlen ne kadar? Böğürtlen yirmi beş lira. Ha, elma? on beş. Tamam. Zatrzymaliśmy się na obiad. Ja jestem bardzo głodna od rana, tylko śniadanie zjad- zjadłam. Na bazarze dużo pięknych, pięknych, dużo smacznych rzeczy. Była gözleme, ale nie zjedliśmy. Teraz przyjechaliśmy do takiej hmm, restauracji, do miejsca, które się nazywa Lokanta, czyli takie miejsce, w którym można zjeść domowe jedzenie, domowe potrawy. Będziemy jeść lokalne potrawy, zaraz nam przyniosą.
Belli yani.
Zaraz wam pokażę, co dostaliśmy. Tylko takie jakieś małe, porcje jakieś małe. Zobaczcie, to jest puree z pszenicy, keşkek. A tutaj jest pilaw i güveç, czyli duszone mięso z warzywami.
Bir de evde
Küçük bu porsiyonlar gibi.
balık pişirmek. Ona gidiyor.
A tutaj jest dżadżyk, chłodnik.
Balık tavaya sığmıyor ki.
Benim şeyler. A, kaşıklar mı?
Kuyruğundan tutuyor, böyle bir salıyor, balık dalıyor içinde.
Kaşıkla mı yiyeceğiz?
İçinden dalınca yukarı çıkınca kadar balık pişiyor.
Hmm.
Ondan sonra alıyorlar, süzgeç gibi tel var orada.
Güzel.
Ya böyle kol ekmek kabuğu, taze ekmek kabuğu
Güzelmiş.
Hı hı.
Ya.
Et, eti başka bir şey
Keşkek de çok güzel. Ama tavuk. Dene.
Yumuşacık lokum ya, lokum. Lokum diyoruz biz oraya. Ne zaman böyle kurudu, dışarıdan balık gelmeye başladı.
Bu Ödemiş'in katmeri nasıl bir şey? Ödemiş'in diyorum. Bozdağ.
Ya böyle
A tu nam jeszcze przywieź, przynieśli mm, gulasz, coś w stylu gulaszu z koziną. To jest specjalność tego miejsca. Spróbujemy.
alakası yok.
Miejsce, w którym jemy, nazywa się Yayla Lokantası i ja ją Wam polecam. Jeszcze nie wiem, ile zapłacimy za obiad, ale obiad jest naprawdę bardzo dobry i domowy.
Kendimiz
Już wiem, obiad kosztował trzysta pięćdziesiąt pięć lir.
Kartı.
Uważam, że to jest dobra cena, więc jak najbardziej to miejsce Wam polecam.
Zaten ona
Jest smacznie i niedrogo.
O kadar da geçilmez.
Tak wygląda z zewnątrz. Przyjemne miejsce dosyć, no ale jest tak przy samej ulicy. A my teraz idziemy zjeść coś słodkiego, bo bez deseru i herbatki nie może się obejść oczywiście. Mam nadzieję, że to jest słodkie. Chcemy zjeść deser, który się nazywa katmer. Niestety jestem zawiedziona, bo nie ma ani herbatki, ani nic słodkiego. Trudno. Jest wieczór, my dotarliśmy do domu. Zaraz Wam pokażę, co kupiliśmy na bazarze. Zakupy są zupełnie inne niż na zwykłym dzielnicowym bazarze, dlatego chciałam Wam po- pokazać, co kupiłam. Momencik, obrócę kamerę tylko. Zobaczcie, zakupy są zupełnie, no może nie zupełnie, ale inne. Przede wszystkim tu. To są kiszonki tureckie. Abdullah je spróbował przed zakupem. Abdullah uwielbia tureckie kiszonki, więc kupiliśmy chyba pięciolitrowy taki baniak. E, tureckie kiszonki właśnie się kisi w takich plastikowych e, słoikach dużych.
Co dalej? Tutaj kupiłam taką fasolkę. To jest coś jak szparagowa polska, ale ona jest taka już przerośnięta po to, żeby wyjąć ze środka fasolkę i tą ze środka fasolkę zrobić z oliwą z oliwek. Zobaczcie, ile mam plastiku. Nie wzięłam nic, po prostu nie planowałam zakupów. Nie wzięłam nic, dostałam wszystko w plastiku. Będę miała zamiast worków na śmieci. Tu mam paprykę. Będę ją faszerowała na sposób polski. W Polsce wiem, jest duża papryka i faszerujecie przecinając paprykę na pół, a ja będę faszerowała właśnie taką całą paprykę, bo nie mam innego wyjścia. Ta duża papryka też jest w Turcji, ale jest droga, więc nie chcę przepłacać, po co. Taką nafaszeruję, po prostu farsz i sos będzie według polskiego przepisu. Co my tu dalej kupiliśmy? Tu są suszone figi. Mój mąż uwielbia suszone figi, więc kupiliśmy. Tutaj przerośnięta cukinia, taka jak w Polsce. Też po to, żeby ją nafaszerować i też po to, żeby ją spróbować. Jedna jest dla mnie, druga jest dla Ajsie. Tu mam jabłka. Wszystkie są takie z robakami. O, wiecie dlaczego? Bo będę robiła ocet. Te jabłka wszystkie nastawię na ocet jabłkowy i nagram Wam to, jak przygotowuję ocet. Może skusicie się i w Polsce, oj, i w Polsce też zrobicie ocet jabłkowy. Polecam, bo jest zdrowy, naturalny. Kapusta, kupiłam w końcu kapustę, to będzie na gołąbki. Też polskie gołąbki. Yy, radziliście, żebym przygotowała mężowi gołąbki właśnie polskie. I powiem Wam, że my zawsze robimy polskie gołąbki tylko i wyłącznie, ale nie, doda- nie robimy ich w sosie pomidorowym, tak jak w Polsce, tylko duszę tak jak w Turcji się je dusi, ale farsz jest taki jak w Polski, więc tym razem będą to z sosem, takie typowe polskie gołąbki. Tu są pomidorki naturalne, takie piękne pomidorki, orzechy, orzechy włoskie. Często dodajemy do różnych sałatek, do różnych potraw, więc kupiłam. Cebula. Tu są już jabłka, też wiejskie jabłka, nie takie jak w sklepie, a właśnie wiejskie jabłka. Te są do jedzenia. Gruszki, zobaczcie. Twarde gruszki, no ta jest miękka. Ale tu są twarde gruszki, takie jak polskie i widać, że wiejskie, ale najlepsze jest to, zobaczcie, jeżyny. Mam półtora kilograma jeżyn i zrobię dżem. Dziewczyny już się objadają jeżynami. Tutaj jest chleb, taki dziwny chleb, taki suchar. To jest suchar. Ten chleb się moczy i go się je wtedy dopiero. Tak do spróbowania kupiłam ten chleb. Jeden jest dla Ajsie, drugi jest dla mnie. Takie dziwne rzeczy, dziwne produkty kupuję też dla Ajsie, żeby spróbowała. Burtę! Czk, czk.
Kot próbuje się dobrać do zakupów, bo jeszcze w markecie zrobiłam zakupy dla dziewczyn, a tutaj jest syrop. Syrop z bzu, czarnego bzu, bez cukru, na zimę dla dziewczyn. Teraz już są trochę przeziębione, więc taki syrop będzie dla nich super. I to są moje zakupy, nie wiem ile zapłaciłam, ale bardzo dużo, bo wszystko było droższe niż, niż normalnie w sklepach czy na bazarze, bo to są zupełnie inne produkty, więc zapłaciłam więcej. Nie wiem ile dokładnie za wszystko, ale jestem bardzo zadowolona. Wiecie co, jestem mokra, cała mokra. Nie wiem czy widać, trzydzieści jeden stopni. trzydzieści jeden stopni, wyobrażacie to sobie? Jest tak gorąco w domu. Ja się cieszę, że my byliśmy w górach, że po prostu byliśmy i było tam chłodno, przyjemnie, naprawdę super. A w domu jest niesamowicie gorąco, jak latem. Dokładnie jak latem. Ja już się z Wami żegnam i biorę się za przygotowywanie dżemu. Będę robiła dżem z jeżyn. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Görüşürüz.